Witaj, Januszu, w Ringu Kultury, w sekcji Goście Goście. E, niedawno udzielałeś wywiadu mm, tak, z Irkiem i z Robertem.
Z chłopakami wywiad, no.
E, teraz chcieliśmy troszeczkę tak na poważnie porozmawiać.
Bardziej merytorycznie tak dla odmiany.
Mhm.
Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch
Imię i nazwisko.
Janusz Drobisz.
Zawód wyuczony.
Fototechnik.
E, czym się zajmujesz na co dzień?
Robię zdjęcia.
Mhm. Mieć czy być?
Mieć być.
Dlaczego fotografia?
Bo nie potrafię malować.
Kto jest twoim idolem?
Moi rodzice.
Okay. E, najgorszy moment w twojej dotychczasowej karierze w zajmowaniu się fotografią?
Chyba jeszcze przede mną.
A najlepszy moment?
Też.
Za co kochasz sztukę?
Za wolność.
Jakie masz najbliższe plany?
Ciężko określić tak naprawdę. Dużo tego, a jednocześnie ciężko sprecyzować.
A jest jakaś taka jedna rzecz, którą chciałbyś osiągnąć? Jakieś takie opus magnum, które mogłoby być dla... coś, co mogłoby nim być dla ciebie?
Może, żeby moje prace, moja fotografia, czy moja ewentualnie, jeżeli mogę to nazwać sztuką, żeby to miało jakiś wpływ na cokolwiek, na ludzi, na ich sytuację, na ich myślenie, czy, czy odczuwanie.
Mhm.
Ciekawe. A jakimi, jakie masz priorytety w życiu?
Być dobrym człowiekiem, no i to chyba jest główny priorytet, a później jeszcze wchodzą rodzina, bliscy, są najważniejsze rzeczy tak naprawdę.
Okej, dzięki. Ty, Przemku, miałeś jakieś tam...
Tak, no chciałbym nawiązać do tego, co ci tak chamsko przerwali, jak już zaczynałeś swoją wypowiedź, czyli, i to w ogóle też mnie bardzo interesuje, robienie zdjęć tym pudełkiem po butach.
Metaforycznie.
<laughs> Metaforycznie oczywiście.
Znaczy, metaforycznie to ja to po prostu czasami tak mówię, że zdjęcia można zrobić nawet pudełkiem po butach, nie trzeba mieć do tego odpowiedniego jakiegoś sprzętu za parę tysięcy złotych. Natomiast chodzi po prostu o to, że faktycznie można zrobić zdjęcie pudełkiem po butach, wykonując z niego tak zwaną kamerę obskurę, czyli najprostszą ciemnię optyczną, tak? To jest Najpro- tak w skrócie mówiąc, najprostszy model aparatu fotograficznego, czyli jakieś wyciemnione, wyciemnione pudełko, tak, w którym jest zrobiony malutki otwór, który jakby spełnia rolę obiektywu i do tego pudełka zostaje włożony materiał światłoczuły. Czyli to może być klisza fotograficzna, tak? Może to być papier fotograficzny, coś, na czym będzie można ten obraz zarejestrować. I to tyle. I tam już potem działa tylko i wyłącznie optyka.
I serio, to, to już jest całkowite, żadnych soczewek, żadnych szkiełek.
Słuchaj, taki naj, najfajniejszy przykład pokazania, jak to działa, to możesz nawet to sobie w domu zrobić. Znajdź jakieś pomieszczenie, które możesz wyciemnić, czyli zasłonić okna jakąś czarną płachtą, nawet workami foliowymi, byle czy jakimś czarnym streczem. Po czym zrób w jednej, w jednej, w jednym, w jednej tej płachcie, którą zasłoniłeś okno, mały otwór, gdzieś tak rzędu dwóch centymetrów powiedzmy, i na przeciwległej ścianie do, do tego okna wyświetli ci się obraz tego, co jest po drugiej stronie okna. Tylko że on będzie odwrócony stronami, góra, znaczy lewo, prawo i odwrócony góra, dół.
Spróbuję taki eksperyment zrobić.
I w tym momencie będziesz w, apara- w środku aparatu fotograficznego. Tak naprawdę. I to, ta przestrzeń, w której się znajdziesz, nazywa się właśnie kamerą obskurą, czyli w zasadzie ciemną komnatą.
Ciekawe, jak to działa.
Tak? I, I na takiej zasadzie działa aparat fotograficzny. Czy ty tam dasz obiektyw, który będzie miał odpowiednią soczewkę, no, tak, to tu nam się ewentualnie zmieni ogniskowa. Będziesz mógł manipulować głębią ostrości przy pomocy tych soczewek. Będziesz miał inny kąt widzenia, tak, bo soczewka też jakby kształtuje ten, ten obraz. Po prostu będziesz miał inny punkt zogniskowania się tego obrazu. Natomiast jeżeli nie będziesz miał obiektywu, zrobisz tylko otworek, to też ten obraz uzyskasz.
Z chłopakami, jak rozmawiałeś wcześniej, też mm, powiedziałeś, nie, przepraszam, nie z chłopakami, yy, jak mieliśmy tą serię krótkich pytań, powiedziałeś, bo nie mogę być malarzem. Yy, I pamiętam, kiedyś z tobą rozmawiałem na temat tego, że w zasadzie to, co ty robisz, to nie jest taka stricte fotografia, jak sobie każdy wyobraża, tylko to jest takie właśnie malowanie aparatem, malowanie światłem.
Znaczy, powiem Ci w ten sposób. Znaczy, ja używam różnych technik i są takie techniki, które pochodzą z dziewiętnastego wieku, w momencie, kiedy fotografia dopiero się rodziła. I niektórzy twórcy chcieli wbić fotografię w rangi sztuki. Tak? Wybić fotografię do rangi sztuki. A, a musieli to zrobić w taki sposób, żeby nadać tej fotografii możliwość od autorskiej ekspresji. Ponieważ w momencie, kiedy fotografia powstała, kiedy Daguerre pokazał swoją daguerreotypię podczas posiedzenia Francuskiej Akademii Nauk i Sztuk, zarzucano fotografii, że ona jest zbyt dokładna, zbyt obiektywna i taka igiełkowa, że ostrość jest rozciągnięta na wszystkie plany, co nie jest naturalne dla ludzkiego oka.
E, I że ona...
I to w czasach, kiedy nie mieli cztery D, cztery K, przepraszam. <laughs>
Oj, wiesz co, powiem ci, jakby tak się zastanowić nad rozdzielczością tego, tego małego obrazka i jego jakością, to myślę, że cztery K, nie wiem, czy to jest lepsza rozdzielczość tak naprawdę. No, trzeba byłoby to sprawdzić. Natomiast to było niesamowitej rozdziel-, niesamowitej rozdzielczości obraz, a, który miał niesamowitą głębię w sobie i to jest najważniejsze. Natomiast właśnie zarzucano temu, e, medium, że ono po prostu bardzo obiektywnie rejestruje to, co widzi. Więc nie możemy wpływać na to, a niektórzy twórcy postanowili, że jednak zrobią tak, żeby można było wpływać na to, co finalnie dostajemy poprzez użycie aparatu fotograficznego. No i były to techniki, które, y, zbliżały fotografię do malarstwa. No ja w momencie, kiedy odkryłem te techniki, naturalnym było dla mnie, że, że musiałem ich spróbować, bo tak jak powiedziałem, ja nie potrafię malować, a zawsze chciałem malować. Zawsze gdzieś chciałem tworzyć obraz przy użyciu własnych rąk i żeby on był taki właśnie malarski, żeby miał ten efekt. No i niektóre techniki, właśnie szczególnie te dziewiętnastowieczne, na to pozwalają. Ale tworzę też różne rzeczy, róż-, również i fotografii klasycznej, i tak jakby jak zaczęliśmy i fotografii otworkowej. To są techniki, to jest jakby poszukiwanie formy dla tego, co się chce powiedzieć.
Bo używasz też takiej techniki, to nazwijmy, czy może tego, że ten długi czas naświetlania, że zostawiasz gdzieś tą swoją kamerkę, aparacik w jakimś miejscu i naświetlasz tam ten y, materiał światłoczuły przez tam powiedzmy miesiąc czy dwa i z tego ci wychodzi jakaś tam abstrakcja dla mnie, no nie, nie ukrywam.
Tak.
I bo ja to rozumiem osobiście w taki sposób, jakby cały film skompresować do jednej klatki i pokazać, czy pomyliłem się, czy...
No, jeżeli mówimy o filmie w kontekście filmu jako ruchomego obrazu, to tak, to jest tak jakby, jakbyśmy e, cały czas e, nagrywali, ale wszystko zamknęłoby się w jednej klatce, tylko że z racji tego, że ten medium, tak, ten materiał światłoczuły jest bardzo nisko światłoczuły, to ruch się nie zarejestruje.
Mhm.
W domyśle każda osoba, która przejdzie przed tą puszeczką, która gdzieś sobie tam wisi dwa trzy miesiące, ona się jakby zarejestruje pod postacią energii, ale nie zarejestruje się pod postacią obrazu. Ona tam będzie jakby, bo przeszła przed obiektywem, więc jakby zarejestrowała się.
Mhm.
Jej ślad tam jest, natomiast nie będzie widoczna na obrazie. Na obrazie widocznie będą tylko elementy, które będą stałe. Wszelkiego rodzaju budynki, słupy, jakieś samochody, które na przykład stoją przez miesiąc w jednym miejscu. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, że rejestruje się nam ruch słońca po nieboskłonie. I ta technika, o której ty mówisz, nazywa się solarigrafią. I ona właśnie pierwotnie do tego została stworzona, żeby rejestrować ruch słońca po niebie.
Bo słońce daje na tyle dużo światła, że jest w stanie cała linia, jak słońce się porusza od wschodu do zachodu, w sensie od wschodu do zachodu, tak, tak się to zarejestruje i później pojawia się na tym obrazie taka tęcza. Każdy dzień słoneczny się rejestruje, oczywiście słońce jest tam coraz niżej bądź coraz wyżej, w zależności od pory roku, w której to rejestrujemy, więc jakby każdy dzień słoneczny nam się rejestruje i ten ruch się tworzy taka ścieżka słońca.
To jest bardzo ciekawe. I takie, że tak powiem, pytanie zamykające ten wątek tego naświetlania długiego.
Mhm.
Jak jest, że tak powiem, z wytrzymałością tego sprzętu, który tam gdzieś tam zostawiasz? Czy to nie ginie ci nagle, że ktoś, nie wiem, zobaczył puszkę, to se kopnę, albo zamokło, bo różne warunki atmosferyczne mamy.
Z tym bywa różnie, ponieważ no, zazwyczaj staramy się, bo to nie tylko ja, bo to jest w ogóle cała, cała społeczność ludzi, którzy zajmują się tego typu fotografią, to są soli, sol, solarigrafiści i z, oni się borykają też z wieloma problemami. Pierwszy właśnie to jest taki, że ktoś zobaczy taką puszeczkę, bo to są zazwyczaj na przykład, kojarzysz puszkę po kliszy takiej zwykłej, jak do starego aparatu, nie? Takie, takie czarne pudełeczko, taki walec, no to powiedzmy dwa takie złączone ze sobą.
No to tak lata dziewięćdziesiąte takie... takie. Mhm.
No i to jest gdzieś wieszane na jakiś słup, coś nieruchomego, żeby to się nie majtało, że tak powiem. No i często jest to zrywane, tak z ciekawości, ludzie po prostu są ciekawi, co to jest, tak?
A tam w sumie niewiele jest.
Ewentualnie jest to zrywane przez e, ludzi, którzy, którzy zajmują się geocachingiem. W momencie, kiedy e, ta puszeczka nasza znajduje się w terenie, gdzie została gdzieś tam zakopana skrytka z geocache'u, no to czasami oni też to zrywają, bo myślą, że to jest ich, jakby ta skrytka, której szukają. Natomiast jeżeli chodzi o sam materiał, który jest w środku, jeżeli dobrze przygotujesz puszkę, nic się z nim nie stanie. Jeżeli masz ją troszkę nieszczelną, to jest w środku jest zazwyczaj papier fotograficzny, no to może ta emulsja spłynąć, papier może zapleśnieć. No różne dziwne cuda mogą się dziać, jak robisz to w zimie, to może nawet i zamarznąć, więc, bo tam jakaś wilgoć się zbiera. Ale wtedy też się dostaje ciekawe efekty. Moim zdaniem najciekawsze solarki, bo tak te się obrazy się potocznie nazywa, najciekawsze solarki się otrzymuje w momencie, kiedy ten obraz właśnie zostanie zniszczony, zdegradowany przez warunki atmosferyczne, czyli zaleje się, spleśnieje, emulsja spłynie i wtedy jest ciekawie.
Zawsze jest to wyciągnąć, prawda?
E, a masz jakąś swoją ulubioną technikę?
Wiesz co, dużym sentymentem darzę te wszystkie techniki dziewiętnastowieczne, bo one przede wszystkim pozwalają się troszeczkę odprężyć.
Do nich potrzeba czasu.
Mhm.
Nie można się im śpieszyć, trzeba to robić z takim pewnym wyczuciem i trzeba też już jakby wypracować sobie pewien warsztat, ale przede wszystkim potrzeba spokoju. Jeżeli będziesz chciał coś przyspieszyć, to najprawdopodobniej zepsujesz sobie obraz i trzeba będzie zacząć od nowa. Także trzeba być cierpliwym i to jest taki fajny moment na wyciszenie się. Także jeżeli miałbym jakąś tam technikę wybrać jako swoją ulubioną, to na pewno będzie to na przykład guma. Tak? Technika gumowa, gdzie, gdzie możemy troszeczkę wpływać na obraz pędzlem, używa się tam farb. Jest, jest fajną techniką, ale wymaga dużo poświęcenia, dużo papieru, dużo nerwów na początku, bo zazwyczaj nie wychodzi, ale już później daje też fajne, fajne efekty. Jest taka jedna z najbardziej malarskich technik.
Mhm. Czyli to też nie jest dla każdego, no nie każdy jest cierpliwy, prawda? Chociaż cierpliwości też się można nauczyć.
Można się nauczyć.
Tak. No w tych czasach to jest faktycznie... A i, i masz jakieś dane, ile osób w Polsce się na przykład zajmuje? Yy, takimi tymi starymi technikami na przykład.
Wiesz co, ciężko mi jest powiedzieć, nigdy tego nie liczyłem, natomiast od dwóch lat organizuję razem z Damianem Ganszczykiem, to jest gumista z Zabrza, niesamowity człowiek i świetny artysta. A organizujemy wystawę fotografii w technikach dawnych i alternatywnych. No i ta wystawa w zasadzie z takiej okręgowej, bo chcieliśmy to zrobić bardzo lokalnie, nagle przerodziła się w wystawę ogólnopolską i zaczęli do nas zjeżdżać twórcy z całej Polski.
No proszę.
Um, I byłem zdziwiony, ilu tak naprawdę ich jest. Oczywiście ja znałem już wcześniej kilku, kilku twórców, no bo to tak jest siłą rzeczy, jak się robi coś niszowego, to szuka się kogoś, z kim można porozmawiać, wymienić doświadczenia i tak dalej.
Mhm. Tak.
Natomiast jest ich sporo, tylko problem polega na tym, że rzadko kiedy prace wykonywane w tych technikach są pokazywane. No bo troszeczkę te techniki są uważane za ślepą uliczkę, tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o historyków sztuki, historyków fotografii.
Mhm.
No, był piktorializm, bo tak się nazywa ten okres. On był, minął i to już nie jest miejsce na ten, na te techniki.
Nie wracajmy do tego.
Tak. Znaczy, z jednej strony się nie dziwię, z drugiej strony jest to nadal piękne, więc...
Właśnie, bo chciałem teraz przejść do jakby mm, głównego pytania tego wywiadu.
Mhm.
Yy, zawsze staram się znaleźć jakiś taki temat, który można, możemy poruszyć z gościem. I chciałem się zastanowić nad tym, co jest ważniejsze, forma czy treść. I kiedy zacząłem się nad tym zastanawiać, byłem w stanie wskazać sobie kilka nurtów, nie wiem, Picasso, kubizm, czasami pewne przejawy poezji, gdzie, gdzie to forma gra tak, takie, takie pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o treść, prawda, hip-hop, czy punk rock na przykład, fotografia reportażowa, tak? Tam jest najważniejsze to, co pokazujemy, co mówimy, a to w jaki sposób to robimy, to tak naprawdę jest, prawda, no punk rock, prawda, trzy akordy, darcie, tak, tak, no, no właśnie.
A nie, czy to ładnie wygląda, nie? I darcie mordy.
Jest już mniej ważne, nie? I zacząłem się zastanawiać, co dla mnie jest ważniejsze, czy to jest forma, czy treść, może obie są równie ważne tak naprawdę, albo to zależy od jakiegoś kontekstu, jak uważasz?
Wiesz co, ciężko tak naprawdę jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo mi się wydaje, tak osobiście, że najpierw musisz się zastanowić, co chcesz powiedzieć, a potem szukasz dla tej wypowiedzi formy.
Mhm.
No i ta forma, jeżeli to ci jest potrzebne, może stanowić jakby większość i może być tylko jakby przedłużeniem twojej myśli, a możesz przyjąć formę minimalistyczną, żeby tą formą nie odciągać widza od tego, co chcesz powiedzieć, bo tak też często bywa.
Mhm. Jego uwagi. Mhm.
Jeżeli, nie wiem, tworzymy coś pięknego, a jednocześnie chcemy coś powiedzieć, to często bywa tak, że odbiorca skupia się na tej warstwie tego piękna i już nie dociera, jakby jest usatysfakcjonowany tym, że zobaczył coś pięknego, że to odczytał w jakikolwiek sposób, bo poczuł to, że, że to jest piękne i ten, i, i to mu wystarcza. I jakby już nie szuka głębiej, nie chce się dowiedzieć tego, co mu powie, co, co chciałeś powiedzieć. A z drugiej strony czasami może być tak, że jeżeli nie użyjemy odpowiedniej formy, bo forma to też jest e, sposób dotarcia do człowieka. To jest taki język tak naprawdę. Jeżeli powiemy coś po chińsku do kogoś, kto chińskiego nie rozumie, no to, to umarł w butach.
No tak. Mimo że treść została przekazana, to, to nie dotarła.
Tak.
Ale tu można emocjami trochę przygrać, to mniej więcej skojarzyć, czy jesteś zły, czy zadowolony z nie?
No tak, no to, to, to szukasz tej formy, żeby ona jak najbardziej to oddała, ale no nie zawsze to właśnie zadziała.
No właśnie. No ale wiem, o co chodzi, no.
Więc trzeba znaleźć taką równowagę, nie tyle, że wszystkiego musi być porówno, ale musisz znaleźć taki stosunek formy do, do treści, która jak najpełniej pozwoli ci dotrzeć do odbiorcy. Tak? Czyli jakby chcesz komuś coś powiedzieć, to próbujesz tak swój język dostosować, żeby on to jak najpełniej zrozumiał. No i tyle.
Bardzo, bardzo ciekawa odpowiedź, w sumie sobie to... Yy...
Już piszę sobie później z nagrania, nie pamiętam.
Znaczy tak, z nagrania sobie spiszę w zasadzie, można powiedzieć.
Jak walniemy sobie takie moto na ścianie i spoko.
Mhm.
Dobra.
Okej, czyli można twoje... Co? Przerwałem ci? Coś powiedzieć?
No chciałem, no ale już kontynuuj.
Okej, to nie, to mów.
No nie, bo chciałem teraz zapytać o jakieś wystawy, czy nagrody może związane z jakimiś konkursami albo wystawami właśnie się zdarzały, nie zdarzały.
Wystawy się zdarzały. Jeżeli chodzi o konkursy, to raczej ich unikam. Może to jest złe, ale po prostu troszeczkę Znaczy ja dość mocno emocjonalnie podchodzę do, do swoich prac i też one podlegają takiej dużej dozie samokrytyki. Więc jeżeli już wybieram jakąś pracę na konkurs, jeżeli już się decyduję na to, że chcę tą pracę pokazać na konkursie, to uważam, że ona jest na, na tyle wysokim poziomie, żeby w tym konkursie startować. Potem dość mocno boli, jeżeli ta praca nie wygrywa. No to jest rzecz normalna, ale jakby nie lubię tego uczucia i jakoś, jakoś tak in, intuicyjnie go unikam, dlatego, dlatego w konkursach rzadko biorę udział, bardzo rzadko tak naprawdę.
No, no nikt nie lubi przegrywać, prawda?
Natomiast no, jeżeli chodzi o wystawy, to, to było ich kilka, zapowiada się jeszcze parę, tak na dobrą sprawę. Tutaj razem z grupą taką twórczą na tę chwilę, o, która powstała przy szkole, do której uczęszczałem. O, na pewno będziemy, będę miał przyjemność się wystawić podczas Industriady.
O.
Nie wiem, czy, znaczy to wydaje mi się już jest taka oficjalna informacja, więc chyba można, można to, to powiedzieć. Natomiast jest to jakby praca całej grupy, więc to też trzeba na to brać, trzeba brać to pod uwagę.
Mhm.
Natomiast jest też kilka projektów, które gdzieś tam ja bądź ja jeszcze z kimś, bo lubię pracować z ludźmi, to jest, to jest fajne, więc lubię, lubię kreatywnych ludzi, takich, którzy, którzy też swoją energią coś od siebie dają. Mamy kilka pomysłów, więc może za niedługo e, ruszy coś bardzo fajnego w Gliwicach. Zobaczymy, jak, jak to wszystko wyjdzie. Wszyscy jesteśmy jakby dobrej myśli. No i oczywiście cały czas jest, jest ta wystawa tych szlachetnych, te, znaczy fotografii e, szlachetnej i alternatywnej. Znaczy foto, wystawa fotografii w technikach dawnych i alternatywnych, tak? Tak to, taka jest pełna nazwa. No i robimy z tego wydarzenie cykliczne. Nie, to w zasadzie przed chwilą skończyła się druga edycja. W przyszłym roku już planujemy trzecią i będziemy też myśleć nad rozwinięciem formy, więc może jakieś spotkania autorskie, warsztaty i tak dalej. Także dzieje się, no, coś się dzieje cały czas, no trzeba coś robić tak naprawdę.
No to dobrze. No, trzeba coś robić. No skoro już tak wystawiasz te swoje zdjęcia, jaki jest odbiór ludzi na, twoje, na, na twoją sztukę?
Co ciężko mi powiedzieć.
Nie rozmawiałeś tak z ludźmi, co myślą? Nikt, nikt do ciebie nie poszedł, kurde, to zdjęcie jest tak zajebiste, żebym se powiesił w pokoju.
<laughs> Nie każda, nie każda fotografia się nadaje do powieszenia w pokoju, tak mi się wydaje. Natomiast, no jasne, często spotykam, znaczy często, spotykam się z jakimiś takimi miłymi komentarzami i to jest fajne. Nie spotkałem się z negatywnymi komentarzami, co mnie trochę smuci, bo wolałbym usłyszeć te negatywne komentarze.
No w sumie, no, krytyka drogą do rozwoju, prawda?
Ale, ale to jest troszeczkę też tak, że y, zazwyczaj jeżeli już gdzieś się pojawiają moje prace, to często mnie nie ma y, na, na samej wystawie, więc jakby też nie mam możliwości.
No ale są jakieś możliwości się z tą kontaktować, nie wiem, mail, Facebook, jakieś tam prywatne wiadomości ci wysyłają, kurde, tak jest zajebiście.
Tak, no jasne, jasne.
Więcej zdjęć.
No, ale znaczy kontaktować się ze mną jak najbardziej można, czy to przez Facebooka, czy, czy mailowo, czy telefonicznie. Jak ktoś będzie chciał, to ja mogę podać kontakt do siebie. Ja strasznie lubię się, strasznie lubię poznawać nowe osoby i rozmawiać z ludźmi, więc, więc jasne.
Okej. No nic, y, ja chciałem ci życzyć mniej tego autokrytycyzmu, który masz w sobie troszeczkę.
Trochę odwagi w pokazywaniu.
Tak, bo naprawdę nie ma się czego wstydzić i to są, niektóre są prace świetne, naprawdę. Y, No i co? Dalszych sukcesów, y, tego, żebyś mógł, mógł robić to, co kochasz i to, co lubisz. No i to wszystko, tak? Widzimy się w następnym odcinku.
Wystarczy.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Janusz Drobisz.